Dzień dobry, Paweł Pilarczyk, witam w 17. odcinku programu ITbiznes o nowych technologiach w biznesie. Dzisiaj przywiozłem ze sobą do studia bardzo ciekawe urządzenie i to urządzenie chciałbym dzisiaj pokazać. To jest coś takiego. Jest to urządzenie, które nazywa się Lenovo Smart Hub 500 i początkowo trudno tak naprawdę zgadnąć, do czego może służyć. Ponieważ urządzenie wygląda trochę jak, nie wiem, kasa fiskalna, a tak naprawdę to jest komputer. W tym niewielkim pudełku tutaj pod spodem mamy komputer. Komputer o parametrach takiego bardzo przyzwoitego laptopa. Tu jest Core i5, 8 GB RAMu, 128 GB SSD i specjalna wersja Windowsa 10. Zaraz o tym powiem, dlaczego specjalna wersja. Natomiast u góry mamy ekran dotykowy o rozdzielczości Full HD. Ekran, który w dodatku jest jeszcze obrotowy. Można go obrócić o 360 stopni dookoła podstawki. I teraz co jest takiego ciekawego w tym urządzeniu, ponieważ nie jest to normalny komputer, do którego podłączamy sobie klawiaturę czy myszkę i na nim pracujemy. To jest terminal telekonferencyjny. Urządzenie, które służy tylko i wyłącznie do prowadzenia konferencji. Czyli polega na tym to urządzenie, że stawiamy to urządzenie w sali konferencyjnej, podłączamy do niego zewnętrzny ekran i kamerę i gdy potrzebujemy zrealizować połączenie konferencyjne, włączamy tylko to urządzenie, na ekranie od razu pojawia się platforma konferencyjna, wybieramy, że chcemy rozpocząć połączenie i tyle. I dlaczego akurat takie urządzenie zostało w ogóle wymyślone przez firmę Lenovo? Ponieważ wszyscy chyba mamy takie doświadczenia i w dużych, i małych firmach, że gdy prowadzimy wideokonferencje czy telekonferencje z naszymi partnerami, za każdym razem te konferencje zaczynają nam się z opóźnieniem. Problemy są bardzo różne. Przychodzimy do sali konferencyjnej z własnym laptopem, próbujemy się podłączyć do ekranu, nie ma kabla HDMI, albo na przykład nie mamy w ogóle gniazda HDMI w laptopie, jak w przypadku wielu komputerów MacBook. Zaczynamy szukać przejściówki, tej przejściówki nie ma. Przejściówka się odnajdzie. Próbujemy się połączyć, okazuje się, że nie ma dźwięku albo że nie ma obrazu. Za każdym razem takie problemy są i wszyscy to znamy z naszej autopsji i przez to wiele firm traci tak naprawdę miliony dolarów na tym, że zwłaszcza menedżerowie wysokiego, wysokiego szczebla zaczynają konferencje z 5, 10, 15-minutowym opóźnieniem, a czasem do tych konferencji w ogóle nie dochodzi. I rozwiązaniem właśnie takich problemów jest tego typu urządzenie. To urządzenie kupujemy, stawiamy w sali konferencyjnej, podłączamy właśnie do ekranu i do kamery, która znajduje się w pobliżu ekranu i zostawiamy już na stałe. Jeżeli chcemy zrealizować połączenie, wystarczy, że wejdziemy do pomieszczenia konferencyjnego, włączamy ten komputer. Na ekranie od razu pojawia się platforma komunikacyjna. Tutaj to urządzenie obsługuje trzy popularne platformy komunikacyjne. To jest Microsoft Teams, Skype for Business, czyli Skype Rooms, tak zwany, i i Zoom Rooms. To są wszystko platformy korporacyjne, więc takie zwykłe komunikatory prywatne, indywidualne akurat na tym urządzeniu nie działają. Natomiast do firm akurat musimy taką platformę sobie jeszcze dokupić i z tym urządzeniem właśnie realizujemy takie konferencje tylko i wyłącznie dzięki takiemu sprzętowi. Tutaj, tak jak wspomniałem, jest specjalna wersja Windowsa. To jest Windows 10 IoT Enterprise. Natomiast do tego Windowsa nie mamy w ogóle dostępu. To urządzenie po włączeniu, nawet przy pierwszej konfiguracji, gdy podłączymy do zasilania, zasilanie jest też w ogóle bardzo ciekawie zrealizowane, ponieważ wszystkie porty w tym urządzeniu są schowane pod specjalną klapką. Ta klapka znajduje się tutaj z tyłu. Kable po podłączeniu, tam mamy gniazda HDMI, mamy również wejście HDMI, czyli możemy się podłączyć laptopem i przesyłać do uczestników konferencji obraz naszego laptopa. Mamy dwa wyjścia HDMI, czyli możemy podłączyć, tu spróbuję pokazać do kamery, tam w środku te gniazda HDMI się znajdują oraz gniazda USB, czyli możemy podłączyć, jeżeli potrzebujemy jakichś dodatkowych akcesoriów typu właśnie myszki, dodatkowe klawiatury, można jeszcze coś takiego oczywiście zrobić, po czym kable wszystkie przytrzaskujemy. Tutaj spróbuję otworzyć taki zatrzask. O, dokładnie, jest taka klapka. Kable przytrzaskujemy tą klapką, zamykamy tą zapadkę, przykręcamy śrubkę i dzięki temu też nie ma takiego ryzyka, że ktoś nam kable odłączy w takiej sali konferencyjnej. Co się też bardzo często zdarza w przypadku podobnych urządzeń, że ktoś pociągnie kabel i znowu próbujemy zrealizować konferencję, konferencja nie działa, ponieważ okazuje się, że jakiś kabel się poluzował. Tutaj nie ma tego ryzyka, ponieważ przemyślano właśnie sprytne ułożenie tych kabli. Tak więc dzięki temu urządzeniu to jeszcze ma w podstawce ma głośniczki dość donośne, aczkolwiek wyposażone jest również w technologię Bluetooth, czyli można się połączyć z dodatkowymi zewnętrznymi głośnikami, jeżeli mamy większą salę konferencyjną. I dzięki temu takiemu urządzeniu stawiamy je jednorazowo w sali konferencyjnej i jeżeli przychodzimy na konferencję, włączamy tylko to urządzenie, od razu pojawia się ekran konferencyjny, wybieramy dołącz do konferencji albo zrealizuję nową konferencję. Konferencja jest natychmiast rozpoczynana, nie ma takiego problemu, że musimy czekać, musimy konfigurować jakiekolwiek urządzenia, działa to od razu. Więc jest to na pewno urządzenie, które pomoże w realizowaniu wszelkiego typu konferencji czy połączeń zdalnych, zwłaszcza teraz w dobie pandemii, kiedy takie konferencje są bardzo popularne i bardzo potrzebne. I na pewno warto w tego typu urządzenie zainwestować właśnie, jeżeli mamy jakieś sale konferencyjne w firmie. Również w przypadku dość małych przedsiębiorstw na pewno to nam w bardzo dużym stopniu pomoże. Troszkę mankamentem jest cena tego urządzenia, ponieważ kosztuje ono około 8000 zł, czyli nie jest to tania inwestycja i pamiętajmy, że służy tylko i wyłącznie do jednego, nie możemy tutaj nic innego uruchomić. Ten Windows, który jest tu zainstalowany, da się go uruchomić, ale trzeba wpisać hasło administratora, czyli tylko osoby, które administrują tym urządzeniem, mogą się zalogować do tego Windowsa, mogą ewentualnie doinstalować jakieś dodatkowe moduły, ale zwykli użytkownicy widzą tylko i wyłącznie panele do konferencji. Więc jest to bardzo konkretne urządzenie, bardzo ciekawe i chyba rzadko spotykane. Jeszcze raz, nazywa się to Lenovo Smart Hub 500 i wygląda dokładnie w ten sposób. Więc polecam zainteresować się takim lub podobnymi urządzeniami.
Ale wracając do wiadomości ze świata nowych technologii. Ciekawą wiadomością, którą chciałbym Was, drodzy widzowie, zainteresować, jest kwestia TikToka. TikTok uruchomił platformę dla biznesu, która się nazywa TikTok for Business. TikTok jest platformą społecznościową, jest medium społecznościowym, które jest kojarzone raczej z ludźmi młodymi, z dziećmi, z młodzieżą. Czasem oczywiście można również znaleźć na tej platformie filmy rejestrowane przez osoby starsze, nawet takie w wieku emerytalnym, ale raczej nie kojarzy się to zdecydowanie z platformą biznesową. Tymczasem TikTok chciałby zachęcić również przedsiębiorców do tego, żeby prezentowali swoje produkty, swoje usługi właśnie na platformie TikTok. Dlaczego tutaj o tym mówię? Ponieważ na TikToku, czy TikTok zdobywa w bardzo szybkim stopniu popularność. Tam są już w tej chwili setki milionów ludzi, którzy korzystają z tej platformy i potencjalnie są to bardzo, bardzo dobrzy, bardzo kaloryczni konsumenci, zwłaszcza dla firm technologicznych, więc firmy mogą nagrywać swoje TikToki. I tak właśnie TikTok zachęca takie firmy, żeby nagrywały swoje TikToki, nie zamieszczały tradycyjne reklamy, tylko zamieszczały właśnie te TikToki, czyli te krótkie, kilkunastosekundowe filmiki, które mają spowodować wzrost sympatii do produktów czy do usług firmy, a w dalszej perspektywie oczywiście kupowanie tych produktów przez młodych ludzi. Więc TikTok nawet wypuścił taką kampanię, w której twierdzi: nie rób reklam, nagrywaj TikToki. Jest to trochę kontrowersyjny ruch z tego względu, że TikTok w ostatnich dniach nie ma zbyt dobrej pasy czy zbyt dobrej prasy, ponieważ na temat TikToka mówi się, że jest chińskim oprogramowaniem szpiegującym i nawet grupa hakerska Anonymous w ostatnim czasie wydała komunikat, że TikTok tak naprawdę tylko i wyłącznie służy do tego, żeby zbierać dane osobowe użytkowników i wysyłać je gdzieś na serwery chińskie. Oczywiście właściciele TikToka będą zaprzeczać takim doniesieniom, będą zapewniali o tym, że platforma jest bezpieczna. To już jest kwestia tego, czy rzeczywiście ufamy jednej czy drugiej stronie i czy jesteśmy gotowi na to, żeby wejść ze swoim przekazem marketingowym właśnie na platformę TikTok. I ostatnia wiadomość na dzisiaj, czyli nowy typ ekranów w laptopach. Firma MSI zaprezentowała nowego laptopa, który się nazywa Creator 17 i w tym laptopie zainstalowano zupełnie nowy typ ekranu Micro LED. Te ekrany różnią się w zupełności zupełnie od takich ekranów, które były montowane dotychczas w laptopach. Dotychczas w laptopach najpopularniejsze były ekrany LCD, czyli ciekłokrystaliczne. I takie ekrany działały na takiej zasadzie, że piksele poszczególne ekranu były zbudowane właśnie z warstwy ciekłych kryształów, które blokowały albo przepuszczały światło i to światło pod ekranem było emitowane przez jednokolorowe albo diody, albo wcześniej jeszcze nawet jarzeniówki. Te diody są umieszczone albo przy krawędziach ekranu, albo bezpośrednio pod ekranem, ale tych diod jest relatywnie niewiele, to jest maksymalnie kilkadziesiąt sztuk. Efekt jest tego taki, że te typowe ekrany właśnie LCD, łącznie z IPS, MVA, TN, to są wszystko ekrany LCD. Nie mylić właśnie z LED, ponieważ często producenci mówią na takie ekrany LED, ale tu chodzi tylko i wyłącznie o podświetlanie LED, ale jest to ekran tak naprawdę LCD.
Efekt w takich ekranach jest taki, że kontrast jest bardzo daleki od doskonałości. Jeżeli wygasimy taki ekran, jeżeli wyświetlamy czarny obraz, to na tym obrazie widać jednak cały czas szare tło, to ten czarny tak naprawdę nie jest czarny, czyli ten kontrast jest daleki od doskonałości. W przypadku takich ekranów mikroLED, które są stosowane właśnie w najnowszym laptopie MSI-a, zasada działania tego ekranu jest zupełnie inna. Trochę podobna do OLEDów, zresztą nawet w dużym stopniu podobna do OLEDów, czyli diod organicznych. W przypadku OLEDów świecą poszczególne punkty ekranu. Dzięki temu kontrast jest nieskończenie duży, ponieważ wystarczy wygasić część ekranu i ten ekran w tym miejscu jest dokładnie czarny, jest idealnie czarny, czyli kontrast dąży praktycznie do nieskończoności. Jeżeli wyświetlamy czerwony kwiatek na czarnym tle, to czarne tło jest idealnie czarne. W przypadku niestety OLEDów problem występuje z tym, że nie są w stanie one uzyskać bardzo dużych jasności ekranu, a także mają tendencję do wypalania się. I mikroLED łączy zalety ekranów LCD, czyli nie ma tego problemu z wypalaniem się, potrafi wyświetlać bardzo jasne obrazy i jednocześnie potrafi zapewnić nieskończony kontrast, ponieważ świecą poszczególne ekrany, poszczególne pikselki ekranu. Każdy piksel składa się z trzech subpikseli, czyli jest w stanie wyświetlić dowolną barwę tego piksela i dzięki temu możemy uzyskać bardzo żywe kolory, bardzo soczyste, o bardzo dużym kontraście. To będzie zupełnie nowa jakość w ekranach nie tylko laptopowych, ponieważ takie ekrany trafią w przyszłości również do komputerów. Na razie jest to pierwszy laptop, który wchodzi na rynek, czyli właśnie MSI Creator 17 z tego typu ekranem. On jest przeznaczony dla projektantów i dla grafików. Oni uzyskają dzięki temu ekranowi zupełnie nową jakość pracy. Więc w niedługim czasie tego typu ekrany trafią również do innych laptopów. Na początku oczywiście możemy się spodziewać, że ceny tych laptopów będą wysokie, ale w przyszłości takie ekrany mikro LED zastąpią ekrany we wszystkich laptopach, ale także w telewizorach. Prawdopodobnie zastąpią i tradycyjne LCD, i OLEDy, więc śledźmy tę technologię i będziemy obserwować również rozwój tego ekranu w laptopie MSI. Ja spróbuję go pożyczyć do testów i pokażę Wam tutaj, widzowie, jak mi się uda go wypożyczyć. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie tej części programu. Zapraszam po przerwie. Po przerwie będziemy rozmawiać na temat tego, w jaki sposób, jakie branże są odporne na koronawirusa, które na tym koronawirusie zyskały, a które na tym koronawirusie straciły. Dziękuję i do usłyszenia po przerwie.